Bartłomiej Bychawski. Strzał, no w ostatniej chwili dołożył tam parkan Maris Juczers. Jeszcze poprawka, do, po raz kolejny czujnie Juczers. Trwa prawdziwy ostrzał bramki Podhala. Uwaga, strzał, jest gol, jest pierwszy gol. No po raz kolejny tutaj Zapała nie wygrał tego wznowienia. Jeszcze Jokila i strzał, Jarmo Jokila, gol! Co zrobi teraz Różański? Strzał, jest gol! Jarko Hatunen! Czy uda się tutaj Opolanom wystrzelić krążek? Haverinen, strzał, no zasłonięty tam był jednak John Mara, Syriej. Do Hatunena strzał, to już zamieszanie i uwaga, i co jest gol! Jarosław Różański dobija teraz strzał Jarko Hatunena. Za, zawodnicy Tatryski im pozwolą, uwagę, pusta bramka, no i jest bramka. Jest się, że utrzymują krążek. Kontra w wykonaniu Podhala, Michalski do Neupauera, strzał, jeszcze tam dobitka, chyba słupek zadźwięczał. Zagranie do Stopińskiego, Stopiński przed bramkę, duże zamieszanie. Jest Szczechura, jeszcze, jest gol! Michael Cichy doprowadza do wyrównania. Jokila wstrzelnie na bramkę, ale nie było nikogo, żeby tutaj... Uwaga, jeszcze chyba zanosi się na jakiś pojedynek pięściarski. W ostatniej chwili tam powstrzymany Rantanen. Odegranie do Tomasika. Tomasik podłączył się tutaj do akcji ofensywnej. Jest Gruszka. Uwaga, Gruszka, strzał! Broni przed siebie gdzieś ten krążek po uderzeniu Josafowa John Murray, ale brawa tutaj dla Josafowa. Hatunen, Gruszka, Gruszka strzał, nie ma gola, tylko boczna siatka, ale dobrze tam mierzył Dariusz Gruszka, który bez wątpienia ma tutaj apetyt na bramkę, tym razem Tomasik. Tomasik do Syrieja, co zrobi Syriej? Za bramkę do Hatunena, uwaga, nie ma gola! I też jestem ciekaw, kiedy właśnie takowe trofeum będą mogli zapisać na swoim koncie. Uwaga, strzał, jest gol, a więc jest bramka numer cztery. Wyłapany. Uwaga, duże zamieszanie, gdzie jest krążek? Jeszcze tam próba jest, co? Jest gol? Nie ma gola, nie ma, nie ma gola. Ca do przodu, no ale chyba znowu żaden z jego partnerów nie przejął tego podania. Teraz Hatunen na środek, uwaga, Haverinen nagranie przed bramkę, nie ma gola, no Gruszka pomylił się w takiej sytuacji Dariusz Gruszka. Tak, broni strzał Kapicy, no i trzeba przyznać, że nie był to jakiś wybitnie mocny, ale jeszcze Podhale, uwaga, strzał, no Michalski tym razem przestrzelił.